Joanna Tokarczuk, prezes Stowarzyszenia Rozwoju Innowacyjności Energetycznej, jest moim gościem w magazynie Pod Lupą. Pani prezes, ja chciałam zapytać o plany a propos gminy Bogatynia. Co planujecie na naszym terenie?
Przede wszystkim to nie tylko chodzi o gminę Bogatynia, ale o cały powiat zgorzelecki, nawet szerzej patrząc, powiat zgorzelecki, powiat lubański. Nazywamy to subregionem Turów. Naszym takim bardzo ważnym elementem pracy jest obudzenie się, obudzenie ludzi tutaj na miejscu, ale też przede wszystkim osób, które mogą wesprzeć nasz region, dlatego że nie jesteśmy w Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Jest to mechanizm wsparcia finansowy Unii Europejskiej, który powinien wspierać przede wszystkim takie tereny w transformacji jak nasz, w tym, aby skutki odejścia od węgla nie były odczuwalne tak bardzo mocno dla społeczeństwa, które tutaj jest. Więc Bogatynia, gmina Bogatynia jest jednym z kluczowych graczy w tym subregionie Turów. No, zależy praktycznie w całości od kombinatu Turów. I tutaj myślenie o tym, co dalej, już teraz, niezależnie od tego, jaka będzie data zamknięcia kompleksu, jest podstawowa, więc no, musimy coś zacząć robić.
Czyli co? Czyli działania polegające na lobbingu, tak? Na tym, żeby nasz region był widzialny i słyszalny i jego problemy też, żeby były zauważalne i w Warszawie, i w Brukseli, ale też działania miękkie, tak?
Z jednej strony rzeczywiście musimy wychodzić na zewnątrz, bo słuchajcie, my jesteśmy tak naprawdę pod względem liczebności tak jak taka większa dzielnica w Warszawie, więc generalnie dla polityków pod względem ilości oddanych głosów jesteśmy tak naprawdę niezauważalni.
To a propos przedwyborczego czasu.
<laughs> Więc ja sobie przypominam ten czas, kiedy bardzo mocno Wałbrzych walczył o Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Co prawda tam kopalnie zostały zamknięte bardzo dawno temu. Natomiast tam tą twarzą transformacji był pan prezydent Roman Szełemej i on nie był cichy. On bardzo mocno walczył o swój region i rzeczywiście tak zrobił. Nasz region w tamtym czasie niestety nie był tak słyszalny i musimy zadbać o to, żeby teraz w dobie zmian, które następują, także w Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, żeby było o nas bardzo głośno, żeby nas w Warszawie i w Brukseli wiedzieli, że jest taki region, który w tej chwili jest już w transformacji, a nie jest objęty wsparciem. To jest jakby jedna część. A druga część to jest świadomość nas tutaj na miejscu.
Ostatnio podczas takich warsztatów dla młodzieży w popularnej szkole Emilki w Zgorzelcu pytałam się młodzieży o to, czy w ogóle wiedzą, że w przyszłości kombinat Turów będzie zamknięty, że jest odejście od węgla, a to była klasa logistyków i elektryków. Tej świadomości nie ma, nawet wśród młodzieży, więc a co dopiero wśród nas dorosłych. I tu nie chodzi o to, żeby walczyć o to, żeby zamykać kopalnię, bo <laughs> jestem bardzo daleko, czy straszyć, jestem bardzo daleka od tego, mieszkam tutaj od samego urodzenia, więc dla mnie ten teren jest powiązany z kombinatem.
Czy straszyć też.
Ale nie możemy chować głowy w piasek i udawać, że nic się nie dzieje i że nic się nie stanie. Czy to będzie 30, 35, 44. Ta decyzja kompletnie nie zależy od nas tutaj w regionie. Ale to, jak my się przygotujemy do tego, jaką będziemy mieli świadomość, w którym kierunku iść, co robić, to już zależy od nas.
No dobrze, no ale przygotowujemy się, przygotowujemy się, a mam wrażenie, że rozmawiamy tylko o przygotowywaniu się. Natomiast jeśli miałabym wymienić, czy pani, jeśli miałaby wymienić konkrety, no to co?
Tak, głównie, słuchajcie, ostatnimi czasy, ale nie tylko, tylko są wyjazdy na Platformę Regionów Węglowych do Brukseli, do Warszawy, na zespoły parlamentarne czy komisje do spraw transformacji energetycznej. I tak patrząc sobie rzeczywiście na doniesienia medialne, ale także na komentarze pod tymi doniesieniami, co też jest ważne, ja bardzo często czytam te komentarze, no są różne, ale czytam je. I rzeczywiście, no jeździcie, pijecie tam kawę, rozmawiacie, rozmawiacie, rozmawiacie i co z tego?
I to już trwa lata.
I to już trwa lata. No bez rozmowy nie ma nic, bez spotkań nie ma nic. Główne takie rzeczy rzeczywiście odbywają się relacyjnie, czyli trzeba po prostu z odpowiednimi osobami rozmawiać. Myślę, że jesteśmy już na bardzo dobrej drodze. Po pierwsze, takim kamieniem milowym była rozmowa, no kolejna rozmowa, z Komisją Europejską przy Sekretariacie Regionów Węglowych w Brukseli, gdzie przedstawiciele naszego regionu samorządów pojechali do Brukseli i tam była rozmowa na temat naszego subregionu Turów. Wybrzmiał ten subregion. Nie jesteśmy jedynym regionem, który będzie odchodził od węgla, a nie jest objęty wsparciem, więc takich regionów jest troszkę więcej w Europie i warto, żeby było nas rzeczywiście słychać. Ma to wpływ na to, jak będzie kształtowany nowy Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Bo teraz jesteśmy w Funduszu Sprawiedliwej Transformacji w okresie programowania, który teraz trwa. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy do niego jako region weszli.
Do 2027 roku.
Tak, nie ma takiej możliwości. Pomimo tego, że niektóre regiony węglowe nie wykorzystały całej puli im przyznanej, czy mają problemy dosyć duże z wykorzystaniem tych pieniędzy, czyli tam jest trochę za dużo, u nas nie ma w ogóle. Natomiast nie ma takiej możliwości.
To może coś nam zostanie.
Natomiast Jeżeli o nas już słychać, to będą nas brali pod uwagę przy kształtowaniu nowego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, który nie wiadomo jeszcze do końca, jak będzie wyglądał.
I czy będzie? Też nie wiadomo.
Na pewno pod tą nazwą może nie być. Może są takie na ten moment tylko plotki o tym, że Fundusz Sprawiedliwej Transformacji może pójść w kierunku transformacji regionów nie tylko węglowych, ale także automotive, także ciężkiego przemysłu energochłonnego. Co to oznacza dla nas?
Konkurencja.
Dużo większą konkurencję, dużo mniej środków dla nas, czyli już teraz to, że nie dostaliśmy się do poprzedniego okresu, oznacza, że w przyszłym okresie prawdopodobnie tych pieniędzy będziemy mieli mniej. Drugi aspekt, który biorą pod uwagę, jest to, aby te pieniądze trafiały nie regionalnie, nie do regionów, ale na przykład centralnie, bądź też do całego województwa. Co to oznacza? Już teraz dostaliśmy taki jakby namiastkę Funduszu Sprawiedliwej Transformacji w pieniądzach regionalnych Urzędu Marszałkowskiego. Niestety implementacja tych konkursów nie przebiega dobrze.
No jest to też pionierski chyba projekt, jeśli chodzi o Urząd Marszałkowski, więc może się uczą dopiero.
Po pierwsze pionierski, a po drugie, jeżeli nie zostanie z tego kawałka tortu, który jest przeznaczony dla subregionu Turów, wykorzystane, prawdopodobnie przesuną to na inne regiony, a konkursy były ogłaszane jakby z pominięciem konsultacji społecznych i tego, co to jest naprawdę.
<laughs> Ja pamiętam te konkursy. Konkursy były i tak naprawdę no my tutaj chyba nie bardzo wiedzieliśmy, że one nawet są.
Z tego, co wiem, jeżeli chodzi o gminę Bogatynia, była próba składania wniosku o ścieżki rowerowe, z tego co pamiętam. Natomiast tam jest jeszcze taki wskaźnik G, czyli
Do którego my się nie łapiemy, więc jakby konkurs jest nam dedykowany, a wskaźnik G związany z dochodami, czy też
niby nam, a nie nam. Z dochodami na jednego mieszkańca, to jest wskaźnik G i zarówno gmina Bogatynia, jak i gmina Zgorzelec są w tym momencie wyłączeni z tych konkursów, więc obawiam się też takiej sytuacji, że jeżeli w przyszłym okresie programowania Fundusz Sprawiedliwej Transformacji byłby w ten sposób rozdzielany, znowu byśmy byli pominięci.
tak. I się nie łapiemy.
I stąd właśnie tak bardzo istotne jest, żeby nasz głos był słyszalny zarówno w województwie, jak i w kraju.
Mhm. No dobrze, no to co, może trzeba po prostu jakiś skandal wywołać albo zrobić jakiś bunt społeczny. No bo takim grzecznym po prostu chodzeniem, proszeniem, błaganiem, upominaniem się, no to wygląda na to, że nie wiem, czy coś zdziała.
Jestem przeciwna takim rewolucyjnym działaniom. Już było kilka takich organizacji pozarządowych, które jakby przyszły z zewnątrz i zaczęły tutaj dosyć mocno działać. Z tym, że działały na zasadzie konfliktu niekoniecznie czy z władzami regionalnymi, czy centralnymi, a z kombinatem. A my nie możemy tutaj pozwolić sobie na rozdwojenie.
Nie, nie, ja nie mówię o...
My tutaj powinniśmy być razem.
Tak. Tak, myślę o mieszkańcach. Może my mieszkańcy po prostu powinniśmy zacząć jakoś bardziej hałaśliwie domagać się, żeby się nami zainteresowano.
Myślę, że tak, ale najpierw pierwszym krokiem powinna być świadomość. To wszystko, o czym mówię, no dla mnie jest naturalne, ponieważ w tym pracuję, natomiast osoby, które niekoniecznie na co dzień mają z tym styczność, nie mają takiej świadomości. Stąd też właśnie wpadliśmy na pomysł, aby zrealizować projekt dotyczący przekazania faktycznej wiedzy na temat stanu tego, gdzie jesteśmy z sprawiedliwą transformacją. Ja nawet bym nie używała słowa sprawiedliwa, bo w naszym przypadku jest to po prostu transformacja. I wymyśliliśmy taki projekt, który jest współfinansowany z Interreg Polska Saksonia, nazywa się Triland. Co prawda jest to we współpracy jedynie z partnerem niemieckim, z Instytutem Leibniz, ale na przyszłość myślimy o tym, żeby włączyć też stronę czeską. No, jesteśmy tutaj na trójstyku, powinniśmy działać razem, a zmiana świadomości, czyli blokowanie tych wszystkich populistycznych haseł, które niestety przed wszystkimi wyborami, przed różnymi wyborami, zwłaszcza tu w Bogatyni, w powiecie zgorzeleckim, bardzo mocno wybrzmiewały, typu brzydka zła Unia przyjdzie i zamknie wam kopalnię, a tak naprawdę nie powinna.
Na trójstyku całym też.
To są populistyczne hasła, które wygrywały tylko dlatego, że my nie mieliśmy tutaj na tym terenie świadomości. Gdybyśmy mieli wiedzę podstawową na temat sprawiedliwej transformacji i funduszy i na co one są przeznaczone, to myślę, że taki populizm nie miałby tutaj racji bytu.
Mhm. No więc Triland. Triland jest przeznaczony dla mieszkańców Bogatyni też? Zwykłych Kowalskich, zwykłego Kowalskiego, czy to są tylko przedstawiciele, nie wiem, samorządów, firm, instytucji?
Tak, tak, tak. Dla Zwykłego Kowalskiego serdecznie zapraszamy. Jest taka strona internetowa www.tri-land.eu, na której można się zarejestrować, dostawać co tydzień newsletter z bieżącymi informacjami, czyli gdzie jesteśmy, co się dzieje, gdzie kto wyjeżdża, z kim rozmawia, po co rozmawia, jakie są przygotowywane dokumenty, co możemy my do tych dokumentów wnieść, co możemy skonsultować jako mieszkańcy. Oprócz tego w ramach tego projektu spotykamy się w tak zwanych grupach roboczych multiplikatorów. I tutaj też serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, i to niekoniecznie osoba, która <clears throat> ma zbieżne poglądy ze mną dotyczące transformacji,
A nawet wręcz przeciwnie.
a nawet wręcz przeciwnie, zapraszamy wszystkich, którzy podchodzą do tego tematu też w inny sposób, bo ja zdaję sobie z tego sprawę, że pracując w kopalni, elektrowni czy spółkach powiązanych, nie jest prosto rozmawiać o tym, że za chwilę tych zakładów nie będzie i co dalej, tak? To jest kwestia bezpieczeństwa po prostu, a to jest podstawowa potrzeba człowieka, żeby być bezpiecznym. Więc jeżeli nawet ktoś ma inne zdanie w tym temacie i <clears throat> zamierza działać aktywnie, a przede wszystkim współpracować i czerpać wiedzę od ekspertów, to to jest właśnie ta platforma współpracy.
Mhm. Robicie w ramach Trilandu konferencje, spotkania. To najbliższe spotkanie będzie w drugiej połowie marca dla samorządowców, co prawda, więc dedykowane samorządowcom, ale kolejne będą już na przykład dla stowarzyszeń, tak?
Tak. <clears throat> To jest następny z zadań, który jest w ramach Trilandu, ponieważ multiplikatorzy dotyczą właśnie osób, które chcą się zainteresować. Nawet jeżeli ktoś jest, nie wiem, w Radzie Sołeckiej, w Radzie Miejskiej, jest aktywny i chce poznać po prostu informacje, to zapraszamy do zgłoszenia się do multiplikatorów. Natomiast kolejnym zadaniem są te areny. Pierwsza arena odbyła się około 2 miesięcy temu, przyjechał nawet na nią były prezydent Komorowski i pan Jerzy Steinhoff. To była arena skierowana do naukowców. Naukowcy z różnych dziedzin, ze strony polskiej i niemieckiej, badają bardzo różne aspekty transformacji. Każdy sobie coś tam robi, a generalnie nie mieli do tej pory możliwości skonfrontowania tych wyników badań, porozmawiania się i podzielenia się i z tego wynikają konkretne następne badania.
Podzielenia się. Mhm.
Natomiast ta 18 marca arena, która jest przeznaczona dla samorządowców, też serdecznie zapraszamy, jeżeli ktoś działa w samorządzie, nie tylko jest głową samorządu, jest w Radzie Miejskiej, w Radzie Gminnej, w Radzie Powiatowej. Serdecznie zapraszamy do tej areny, jeszcze można się zgłosić i tam będą rozmowy na poziomie samorządu, zarówno polskiego, jak i niemieckiego, dotyczące transformacji. Kolejna arena będzie dotyczyła już polityków. Tutaj zapraszamy polityków też <clears throat> takich już, że tak powiem, większych, ale też samorządowych z poziomu województw.
Mhm. No i dobrze, Stowarzyszenie Rozwoju Innowacyjności Energetycznej siedzibę ma w Zgorzelcu. Czy my, mieszkańcy powiatu zgorzeleckiego, jakoś możemy skorzystać z waszej wiedzy, z waszych kontaktów, z waszych pomysłów, na przykład na to, z czym borykamy się teraz w Bogatyni, czyli z bardzo drogim ciepłem miejskim?
Tak, Stowarzyszenie Rozwoju Innowacyjności Energetycznej pomogło napisać wniosek dla jednego z członków Z-Klastra. Z-Klaster jest porozumieniem cywilnoprawnym pomiędzy <clears throat> samorządami i firmami zajmującymi się energetyką. Czekamy teraz na informację o tym, czy uzyskamy pozytywne dofinansowanie w ramach Krajowego Planu Odbudowy. Co prawda nie załatwi to całego <clears throat> problemu dotyczącego <clears throat> ciepła w Bogatyni, natomiast jest planowana inwestycja dotycząca budowy instalacji, która pomoże zazielenić ogrzewanie w Bogatyni, co też może wpłynąć na niższe koszty.
My chcemy, żeby nam <laughs> potaniało ciepło miejskie, zazielenić też, owszem, przy okazji, natomiast chyba tutaj z tym się zmagamy dzisiaj.
<laughs>
To jakby przy jeszcze minusowych temperaturach to jest jakby temat, który wszystkich, no, sporą część mieszkańców Bogatyni dotyka, bo rzeczywiście to ciepło jest Drogie, ale jakby pomysły, propozycje tego, co macie w waszym obszarze i co też może być, jest chyba elementem transformacji, czyli to w ogóle miejskie ciepło.
Miejskie ciepło jest problemem w całej Unii Europejskiej, to nie jest tylko problem Bogatyni. No, Bogatynia ma dosyć specyficzne rozwiązanie z uwagi na korzystanie z ciepła z elektrowni. Już nie będę mówiła odpadowego, elektrownia tak nie używa.
Nie, nie. <laughs> Były bunty.
<laughs> Były bunty. Tutaj też muszę pochwalić współpracę zarówno z elektrownią w tym temacie, jak i z PEC-em Bogatyńskim i z gminą Bogatynia, dlatego że tutaj widać naprawdę zaangażowanie i chęć zmiany. Natomiast dekarbonizacja ciepłownictwa do tej pory była troszeczkę traktowana tak niekoniecznie dobrze w całej Unii Europejskiej. I do tej pory ciepłownictwo sobie, energetyka sobie. Natomiast ciepłownictwo jest elementem systemu elektroenergetycznego i trzeba to traktować łącznie i razem. Jeżeli mielibyśmy generację źródeł OZE w postaci turbin, w postaci paneli fotowoltaicznych, które mogłyby zasilić ciepłownię, oczywiście uwzględniając też magazynowanie jej. Takim super przykładem jest Lidzbark Warmiński w Polsce, gdzie wybudowano dosyć duże instalacje dotyczące magazynowania ciepła w wodzie. Taki duży zbiornik, ale też podziemne pompy. I myślę, że w tym kierunku powoli ciepłownictwo w Unii Europejskiej idzie, czyli generacja źródeł OZE, magazynowanie tego ciepła i potem przekazywanie do miasta.
Mhm. Takie miasto jak Bogatynia, taka instalacja jest w stanie zaspokoić dużą część miasta?
Jest możliwa. Ale to nie jest już na pewno ten etap inwestycji, o którym mówię teraz, który został złożony wniosek do KPO. To mógłby być początek, natomiast ta duża inwestycja, jest to możliwe. Jest możliwe odpięcie się od źródła ciepła w elektrowni.
Mhm. Ale kto to robi wtedy? Miasto?
Tak.
Miasto jest inwestorem i miasto jest właśnie...
Można pomyśleć o różnych wersjach dotyczących spółek kapitałowych, dotyczących inwestorów. Takie rozwiązania są nie tylko w Unii Europejskiej, ale też już w Polsce.
Mhm. Tanie to jest ciepło?
Tanio już było. <laughs> Jeżeli chodzi i o energię elektryczną, i o ciepło, tanio to już było. Niestety to są potężne koszty inwestycyjne i to potem musi być w opłacie, musi być w opłacie.
Musi się zwrócić. Mhm.
Natomiast no, nikt przy zdrowych zmysłach nie podejmie się takiej inwestycji, przy której mieszkańcy potem będą musieli płacić horrendalne, horrendalne stawki. Trzeba brać pod uwagę to, ile potem będzie kosztowało ciepło.
Mhm. Możliwości mieszkańców, tak?
Tak.
Wspomniany tutaj został Z-Cluster, bo współpracujecie ze sobą, to stowarzyszenie jest powiązane z Z-Clustrem. No, ale chciałam zapytać o inwestycje właśnie na terenie gminy Bogatynia. Czy ta Ta flota, można tak powiedzieć, czy ta przestrzeń, którą teraz dysponujecie, czy ona się będzie powiększała na naszym terenie, na terenie gminy Bogatynia?
Na pewno, na pewno. Z-Cluster jest porozumieniem pomiędzy samorządami i pomiędzy przedsiębiorcami, którzy inwestują w źródła odnawialnych źródeł energii. I tych gruntów na terenie powiatu zgorzeleckiego jest już bardzo dużo. Natomiast pozyskanych do tego, żeby inwestować dalej. Dla nas, uważam, że dla naszego regionu jest to taka szansa niepowtarzalna do tego, żeby stać się miejscem, w którym ta generacja źródeł OZE będzie duża. Dlaczego? Dlatego, że mamy Mikułową, czyli stację wysokiego napięcia, do którego możemy podpiąć źródła odnawialne i także zasilić w tą zieloną energię cały system elektroenergetyczny Polski.
To już się dzieje, to już jakby...
Częściowo już jest włączone, natomiast nowe tereny czekają tylko na zgodę PSE, na to, żeby się tam włączyć. Co to może spowodować? To może spowodować duże inwestycje w regiony. Ja często rozmawiam z osobami, które pracują w kombinacie, w elektrowni, w kopalni i jednym z takich podstawowych zarzutów przy transformacji jest: ok, ale wy przy OZE nie zatrudnicie takiej ilości pracowników. Fakt, przy samych panelach czy turbinach wiatrowych, chociaż turbiny wiatrowe potrzebują naprawdę opieki, ale tyle pracowników się nie zatrudni. Natomiast w tej chwili inwestorzy nie szukają terenów, które będą wyposażone w drogi, w kanalizację, czy nawet siły roboczej wykwalifikowanej. W tej chwili inwestorzy szukają jednej rzeczy, z uwagi na ETS-y, czyli na opłaty za emisję, zielonej energii, zapewnienia 100% zielonej energii dla danej inwestycji. Jeżeli mielibyśmy na tym terenie możliwość zabezpieczenia dla inwestorów zielonej energii, nie musielibyśmy się martwić ani o to, że nie mamy Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, ani o żadne inne problemy, ponieważ inwestorzy przyjdą tutaj do nas i będziemy mieli zapewnione dobrej jakości miejsca pracy, niekoniecznie po stronie niemieckiej.
To ile hektarów planujecie w tym roku, czy w ogóle?
Ja nie jestem w stanie powiedzieć na temat hektarów. Ten temat jest analizowany przez planistów, zarówno na terenie powiatu zgorzeleckiego, jak i powiatu lubońskiego. Staramy się też o włączenie naszego terenu do stref przyspieszonego rozwoju OZE. To jest nowy wymysł ministerstwa, gdzie zarówno przyłączanie nowych źródeł do sieci, jak i budowa ich ma być szybsza i łatwiejsza. Więc jesteśmy też na etapie rozmów z ministerstwem w tym temacie.
Te najbliższe plany, bo tak, Triland 2 lata trwa, o ile dobrze pamiętam.
Triland potrwa do końca 2026 roku. Jeszcze dużo pracy przed nami.
Tak, Szkolenia dla młodzieży kończą się w czerwcu. Co planujecie? Jakie macie pomysły na dalsze działania tutaj na terenie powiatu?
Oczywiście w dalszym ciągu edukacja, bo tego nigdy nie za wiele, zarówno skierowana dla osób młodych w szkołach i podstawowych, i średnich, ale także do osób dorosłych, tak jak w Trilandzie. Planujemy złożyć kolejny wniosek już z partnerem czeskim na Triland w ramach Europe, Interreg Central Europe. To w tym roku z planów. Pozyskaliśmy także dosyć ciekawe dofinansowanie z projektu Erasmus we współpracy przede wszystkim dla nas, dla stowarzyszenia, ale też dla szkoły, dla Górnika w Zgorzelcu i dla Innovation AG, czyli startupu, który jest członkiem Z-Klastra, który produkuje samochód Evan. Wymyślił samochód Evan. Mam nadzieję, że produkcja będzie tutaj w naszym powiecie. Natomiast to jest dosyć ciekawe dofinansowanie, ponieważ pozwoli także na kształcenie i zmianę kierunków zawodowych przez osoby dorosłe. Stąd też udział szkoły średniej.
Mhm. To już dopytam, bo padło. Jaka jest szansa na to, że Evan będzie produkowany tutaj na naszym terenie?
No ja trzymam kciuki.
<laughs> Ale jakie mamy szanse?
<laughs>
Bo jakby ten wątek się co jakiś czas pojawia i
Dla mnie, to ja osobiście naprawdę bardzo bym chciała, ze względu na to, że jestem taką patriotką lokalną, tutaj na tym terenie się wychowałam i z tym terenem jestem związana. Chciałabym, żeby technologia, która jest bardzo konkurencyjna względem nie tylko innych technologii polskich, nieudanej Izery czy jakichkolwiek innych technologii, ale także czołowych liderów marek automotive na świecie. Wyobraźmy sobie, że taka technologia powstała w małym garażu pod Trójcą. To jest naprawdę dla nas to powinien być element taki chwalenia się. Ja mam takie wrażenie, że my Polacy nie lubimy się chwalić tym, co nasze i wolimy coś obcego, tak?
u sąsiada wolimy gdzieś, jak jest trochę dalej.
A ja bym chciała, żebyśmy się mogli chwalić tym i żeby fabryka Evana, Evan.pl powstała właśnie na terenie powiatu zgorzeleckiego.
Mhm. A od czego to zależy?
Od rządu, jak zawsze, od wsparcia. To jest, każdy rząd wspiera swoje technologie. Popatrzmy sobie na stronę niemiecką, popatrzmy sobie na Stany Zjednoczone czy Japonię. Takie nowe technologie potrzebują bardzo dużego wsparcia. I tutaj myślę, że też wsparcie naszych samorządowców powinno być takie mocne. <laughs>
No dobrze, to zapraszam w takim razie na stronę internetową i Z-Klastra, i Triland, i Stowarzyszenie Rozwoju Innowacyjności Energetycznej. To są różne jakby profile i różne instrumenty, natomiast we wszystkich chyba chodzi o to samo i tym celem głównym to jest transformacja, to jest to, co powinniśmy chyba tutaj teraz na tym się skupić i mieć gdzieś tam bardzo, bardzo wysoko jako cel postawiony.
Myślę, że tak. Także serdecznie zapraszam jeszcze raz do rejestracji. Nawet jeżeli ktoś z Państwa nie jest tej samej opinii, myśli co ja, to warto wiedzieć, co się dzieje.
Z ciekawości.
Z ciekawości.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.